W Addiction ustawiła się już długa kolejka chętnych do pocałowania Dominiki. Jej plan promocji klubu zadziałał.
E, Dominika?
E, tak?
Cześć. Wiesz co, ty jesteś taka super, że ja normalnie ci dwie dyszki odpalę.
O, jak miło. Widzę, że się nieźle zajarałeś.
No. Co, mógłbym tu przychodzić codziennie, ale jest problem, mogliby mnie z pracy.
E, no to w takim razie będzie coś ekstra.
Nie, przepraszam, możesz mnie przepuścić. Mm. Dziękuję.
O proszę, ty, ta też bierze udział w tej akcji?
W sumie nie wiem, no ale Dominika o niebo lepsza.
O, jest dobra, ale powiem ci, że to można załatwić tu i teraz. Hej, maleńka.
Słucham?
Mam dla ciebie dyszkę. Zrobisz coś dla mnie ekstra?
Ja nie rozumiem, co panu chodzi, przepraszam.
No, ale przecież...
Zostaw mnie, człowieku.
Zapłaciłem ci, zapłaciłem ci.
Zostaw mnie!
Więc poproszę buziaczka.
Co robisz, Irek? A może mnie pocałujesz, co?
Ej, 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 ej. A ty myślisz, że się ciebie boję?
Dobra, nie ma was, nie ma was.
Ale co?
Pana też zapraszam do wyjścia.
A co? Ale co, ty jesteś jakaś feministka, czy co?
Proszę bardzo, proszę bardzo. Nie, nie ma was, koniec gadania, już, nie ma was, żebyście się więcej mi na oczy nie pokazywali.
Jestem tutaj klientem klubu.
A wy co się gapicie? Koniec przedstawienia.
Super. Nagrywasz sobie vlogi z jakimiś małolatami, ode mnie nie odbierzesz.
Mela, wszystko okej?
Wszystko okej, to twoim zdaniem jest okej.
Nie, no dobra, to było słabe, ci kolesie byli słabi, ale już jest po sprawie, spokojnie.
Spokojnie, ciebie dalej to bawi.
Nie, to było przegięcie, ale ich już nie ma, jest po sprawie.
Po sprawie będzie, jak ona stąd wyleci.
Słuchaj, ja już ci powiedziałam, że nie będę się angażować w jakąś krucjatę przeciwko niej.
Dobrze, super, ty się nie angażuj, Irek niech nie odbiera. Dobra, poradzę sobie sama. Dzwonię do Marty.
Ale nie zauważyłaś, że ona i tak jest po jej stronie?
No to zobaczymy. Witam pani Marto, ja miałam nie dzwonić z głupotami, ale przed chwilą przez tę całą Dominikę jakiś facet się rzucił na mnie w pubie. Tak. To była próba gwałtu. Dobrze, czekam.
Próba gwałtu, Mela, serio, nie przesadzasz?
Nie chcesz mi pomóc? To się przynajmniej nie wtrącaj.
Mela.